Przywitanie koteczki. Tipsej, zostaw koteczkę. Wychodzimy. Wita Corgigangi kotka, Dżerunia, Pinkor, Sunia, Bobby. Dziękujemy wszystkim za komentarze, lajki. Dziękujemy za wszystko generalnie. My za chwilę wybieramy się na spacer. Dzisiaj w pełnym składzie, bo jest pogoda paskudna. Nie wiem, czy u Was też tak lało w nocy. U nas leje cały czas, dlatego pójdziemy dzisiaj na krótszy spacer i zobaczymy, czy coś tutaj nam się zniszczyło, czy jest ok. I pójdziemy dzisiaj w komplecie. Tak, Tipsy? Idziemy na spacerek. To na razie. Wszyscy już zapięci, możemy wychodzić. Trochę jeszcze kropi, ale jest to najgorszy rodzaj pogody. Nie lubimy takiej, ponieważ pieski niskopienne, czyli nasze, za chwilę złapią wszystko pod brzuch, co mamy na drodze i na poboczu. No ale cóż, wyboru nie ma. Trzeba się załatwić, więc idziemy. Jedyny pozytyw o tej porze to to, że nie ma jeszcze ruchu samochodowego dużego i możemy sobie tu swobodnie iść środkiem drogi, ale za chwilę się zacznie dojeżdżanie do pracy i już tak fajnie nie będzie. Już liście opadają na ulicę, jakby jesień miała być. A my będziemy wypatrywać grzybów, bo chyba po tych opadach, co było ostatnio, to wreszcie się coś ruszy. Trzeba będzie iść do lasu zobaczyć. No, tu nasza wioska dzisiaj zaniesiona w chmurach całkowicie i ma chyba dzisiaj lać cały dzień. Tutaj Państwo zawsze zostawiają cukinie i inne rzeczy.
Więc jak będziemy wracać, to może sobie weźmiemy z jedną, zobaczymy. Mają swoje, więc wystawiają je tutaj i co roku zabieramy jakieś cukinkę jedną czy drugą. Słychać, że pada. <laughs> Suczka idzie, Tipsej idzie. Właśnie rozmawialiśmy z Sylwią o wyborze dachówki ostatnio i tu widzę, że na domu też jest taka płaska, nowoczesna, ale stwierdziliśmy, że chyba my weźmiemy oczywiście też czarną albo popielatą, ale klasyczną. Będziemy brać tej nowoczesnej, ponieważ jest 40% droższa, a my troszkę tego potrzebujemy. A niestety trzeba liczyć każdy grosik, by to jakoś spiąć finansowo, więc będzie zwykła zapewne dachóweczka. Wszyscy już zrobili wszystko, co mieli zrobić, więc możemy z czystym sumieniem wracać do domu. Zobaczymy, jaki jest stopień ubrudzenia brzuchów, bo one tu łażą po tej trawie, więc na pewno mają mokre, ale to będziemy patrzeć dopiero w domu, żeby potem, bo wiadomo, jak się im tych brzuchów nie wytrze, idziemy, jak się im tych brzuchów nie wytrze, no to potem jak się położą na ziemi, to zostają takie mokre placki z piachem i różnym dziadostwem. Pewnie też to macie w domu, że tak się właśnie dzieje. A my mamy 4 takie placki tylko od jednego położenia się każdego z nich, a przecież zmieniają miejsca. Więc może być tak, że po złym wytarciu trzeba będzie po prostu od nowa myć podłogę. Więc na to trzeba zwracać uwagę. I wracamy sobie powoli. Jeszcze raz ten dom, tak jak mówiłem, z dachówką nowoczesną, chyba taką płaską, niewyżłobioną. Zajdziemy chyba po tą cukinkę jedną. Weźmiemy sobie, zachachmęcimy. Jak Państwo zostawiają, to czemu nie? O, weźmiemy sobie. A to nie cukinki, to ogóreczki. O, ogóreczek i cukinka, chodźcie. Dziękujemy bardzo. Tak, bardzo byście chciały zjeść. Idziemy.
Chodźcie. Chodź, suczka. Suczka. Uwalniamy się. I suczka. Idź. Jeszcze tych zawodników musimy uwolnić. I będą tutaj czekać, bo ja muszę iść po ręczniki dla nich. Cukinki odłożony i ogórek. Jak widzicie, mają tu rozłożone kocyki, żeby się jeszcze dodatkowo troszkę wytarły. To stały rytuał, jak leje. Tu mam ręczniki, więc teraz wychodzę do nich, bo one czekają na zewnątrz. O, widać Pinkora i Tipseja. Czekają na zewnątrz, więc ja biorę teraz ręczniki i będę je wycierał i wpuszczał pojedynczo do środka. No, nie ma dzisiaj tragedii. Jest mokry brzuch, ale nie zebrał całego piachu. Tu pystrzek też jest mokry. Nie zebrał całego piachu, więc dzisiaj mamy łatwiej i lepiej. Zaraz bierzemy się do wycierania. Pinkor się tam doprasza wejścia pankora. Nie wolno. Nie ma dziś tragedii. Obyło się na jednym papierze zwiniętym. I co? Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Oczywiście sygnalista Tipsej musi powiedzieć swoje. Czekajcie, bo pan zapomniał papierów. Cisza. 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 Tak. Zamykamy. Przechodzimy. Tak, i teraz... Teraz jest już nerwówka przed jedzeniem. Będziemy czekać. Pokażę wam. O, patrzcie, jaki duży ogór. Wiem, tak, zjedlibyście to wszystko od razu, tak, wiem. Ogórek jest i cukinka jest. Zjedlibyście to wszystko, wiem, tak. Proszę się przesunąć. Przesunąć się proszę, Tipsej. Musisz się tu wycierać o to teraz, Tipsej.
No, więc jak widzieliście, tak wygląda nasz poranny spacer. Jak troszkę pada, chociaż dzisiaj nie było tragedii. Napadało trochę na pyszczek, ale nie ma klasycznych jeżyków, bo są trochę mokrzy, <laughs> ale jeżyków nie ma dzisiaj takich klasycznych. Chociaż pokaż się tu kuksę. Zrobimy jeża? U ciebie jest chyba. Jest jeżyk? Pokaż. No, troszkę jest. Ale tragedii dzisiaj nie było z deszczem. Dobrze, żeśmy się wybrali tak wcześnie, bo za chwilę może lać bardziej. Nie Tipsej? Może bardziej lać, a Tipsej nie znosi deszczu. To jest ostatnia rzecz, jaką lubi Tipsej, czyli deszcz. Nie znosi deszczu Tipsej. Gadaliście, że padało? Mrugłeś Tipsej oczkiem? Mrug Tipsej, mruga Tipsej. Więc będziemy sobie... No jest pewne zdenerwowanie, one nie lubią tu być w tym wiatrołapie i oczekiwać na jedzenie, bo to powoduje nerwową atmosferę. Jeszcze higienka. No i co? Dzisiaj taki krótki filmik. Codziennie trudno jakieś pomysły na filmy. No ale dzisiaj trochę zwiedziliśmy przy okazji deszczu. No i co? Będziemy się żegnać, co? Bobunia, czyli mokry pyszczek. Suczka gryzoń. Pinkor warczak. I Tipsej zainteresowany cukiniami i ogórkami. Papa, a my za chwilę będziemy jedli.